Najgorsza dylatacja, którą kiedykolwiek zdarzyło się nam uszczelniać, to zdecydowanie ta dylatacja w stropie, która została beznadziejnie zaprojektowana i jeszcze gorzej wykonana, z taśmą dylatacyjną od spodu, czyli wewnątrz garażu, z wodą stojącą wewnątrz dylatacji przez kilka dobrych lat i z ściankami tej dylatacji, które były wyszalowane siatką stalową, zardzewiałą siatką stalową, która oczywiście spowodowała kosmiczne zniszczenia wewnątrz. Musieliśmy wyciąć absolutnie całą tą gumę. Nie dało się tej siatki wyrwać, bo była oczywiście zabetonowana, była szalunkiem traconym. Więc zamówiliśmy cięcie, podstropowe cięcie tarczą, żeby taki plasterek betonu z tym zardzewiałym masakrycznie elementem po prostu wyciąć, usunąć. I dopiero uszczelnialiśmy. dwa tysiące dziewiętnasty rok.